What going? Your choice. I've always admired loyalty. Climb down and let's finish this. I await. Ha! You're a man without honor, Vernon Roche. An insect that I will not duel, but that I will crush. All right. Lightning bolt. Spidey!
A więc zasadzka.
That ought to discourage them.
No mnie się bardzo podoba czar, który Triss rzuciła, ale troszeczkę ją to wyczerpało, jak widzimy. I tu zaczyna się element, który będzie trochę bardziej dynamiczny. Znaczy, no nie będzie to dialog, będzie to teraz...
You should have charmed the archers. They're coming.
Tak jest. Najważniejsze jest to, że Triss wyczerpana czarem utrzymuje ciągle barierę magiczną wokół nas. W związku z czym będziemy musieli trzymać się wewnątrz tej... Właściwie to Adam będzie musiał się trzymać, dasz radę?
Geralt, the spell is still working.
Będzie się musiał trzymać wewnątrz tej bariery, a my będziemy musieli pomóc Roche'owi, który niesie Triss, walczyć z elfami.
Stay close.
No i tu walka, proszę Państwa. Walka przede wszystkim bardziej dynamiczna, bardziej gładka niż w Wiedźminie pierwszym.
What do you think it was?
Dynamicznie można zmieniać przeciwnika, zmieniać styl, w jakim walczymy.
I noticed.
Pozycja Geralta dopasowywana jest do pozycji przeciwnika. To jest dużo bardziej intuicyjne niż było w jedynce, bo nie tylko trzeba było przerwać jakby sekwencję walki, nie ma w ogóle sekwencji w Wiedźminie drugim, przerwać sekwencję walki, żeby zmienić przeciwnika, a tutaj można to zrobić natychmiastowo jednym ruchem albo klawisza, albo kierunkowego, albo gałki na padzie.
I don't know who they are.
No ładnie, trzech zabiłeś, zobaczymy, jak ci dalej pójdzie.
I'll hold the spell.
Come on, let's go!
Stop shaking. I need to focus.
Dynamiczne dopasowywanie się do przeciwnika to nie jest jedyna rzecz, którą zmieniliśmy w walce. Oprócz tego ważne jest, no uważaj, nie wychodź z bąbelka. Ważne jest, że można łączyć ze sobą elementy walki takie jak różne rodzaje uderzeń, ale też magię. Można w trakcie wykonywania kombinacji uderzeń użyć na przykład czaru magicznego. To co, Adam? Postaw jakąś pułapkę. Tak jest. On na przykład to był czar, który, jakby to powiedzieć, ogłusza przeciwników, można ich łatwo wykończyć. No Adam, masz pół życia. Lepiej, żebyś nie wyłaził z bąbelka. No, ładnie.
Are you all right?
Dobrze.
Yes, fine.
Przy okazji jeszcze pokażmy małą, ale jakże sprytną rzecz.
I can only see your boots.
Łupy, które wypadają od przeciwników, są teraz podświetlane.
Where the hell is that trading post?
Nie trzeba otwierać, jeżeli jest to coś, co nas nie interesuje. No, jakby wszystko związane jest z płynnością i z dynamiką walki. Tak, Adam, możesz blokować. To ja od razu powiem o tym, że można też trochę bardziej taktycznie do walki podchodzić. Strategicznie można stosować na przykład taktykę obronną, defensywną, rolować się albo zastosować właśnie blok i wyczekać na odpowiedni moment do sparowania ciosu przeciwnika i wtedy mniejszą ilością ciosów można go wykończyć albo po prostu mocniejszą sekwencję wykonać. Są też kombinacje ciosów, szybki, szybki, silny na przykład, pozwala obalić przeciwnika, łatwiej go wykończyć. Jest tego cała masa i tak jak wspomniałem, wszystkie te elementy można ze sobą łączyć. Bardzo ładny art.
Rabbit's wing. Triss, be quick. Give me a bit more magic, just a bit.
No jak dla mnie jesteś szybki jak Wiedźmin. Dobra, myślę, że jesteśmy już blisko. Poczekajmy tylko, aż Roche poniesie jeszcze kawałek Triss. Bariera słabnie swoją drogą, także przydałoby się pospieszyć. Tak jak myślałem, dzwony wskazują, że jesteśmy blisko miasta. To dobrze, jeszcze co prawda paru przeciwników jest, ale wygląda na to, że Adamowi się uda. No. Widać miasto, Adam? Tak jest. Jak Gdańsk wygląda, bardzo ładnie.
You know each other?
Rather well, if he has amnesia. I actually took the Witcher by surprise.
Nie chcemy psuć fabuły.
Fear not, Elf. I know him. I know his weakness.
No to udało się, Adam, gratuluję.
You said only the stupid excuse that'll go by land.
Krótki dialog, ale przy okazji tego dialogu chciałem zasygnalizować
Where we?
He does.
kolejną nową rzecz.
You're the Kingslayer.
Można zmieniać liczbę uczestników dialogu w trakcie jego trwania.
All in one piece there?
Proszę, dołączył się strażnik.
Who are you?
Calm down.
To nie było możliwe w pierwszym Wiedźminie.
I'm a witcher.
Emhyr var Emreis, spice merchant.
A trader?
In spices.
Uh-huh. And the woman?
My good man, we barely escaped death. Be so kind and tell us where we might get some rest. We'll explain all later if need be.
Good enough. Head for the market square. Might be in time to see the execution. Some ne'er-do-wells are going to hang. A dwarf and some bard. There's an inn, a brothel, rest and diversion in one place.
Yeah, the brothel sounds especially interesting. Fare you well.
No ja myślę, że Triss żartowała, tak naprawdę Don Uciech jej nie interesuje, ale co dowiedzieliśmy się z tego dialogu, najważniejsze to jest to, że coś się dzieje na rynku. Chcemy się przejść na rynek, bo podobno wieszają jakiegoś barda czy coś, zobaczymy za chwilę, o co chodzi. W międzyczasie, jak będziemy tam szli, zwrócę uwagę na społeczności, na ludzi, którzy się kręcą po mieście.
Praise the goddess.
W samych tylko Szymanach, we Flotsam, będzie, nie wiem, 3, może nawet 4 społeczności różne, odmienne, nie wiem, ideologicznie, rasowo. Między nimi będzie się trochę działo. To też ważne, bo to będzie masa wątków pobocznych, które tutaj będą miały miejsce w tej lokacji. Jesteśmy blisko rynku, jak na niego wejdziemy, na pewno będziemy chcieli się zorientować, co się dzieje. No to dobra. No ładnie jest, Adam, bardzo ładnie. Słyszymy hałasujących ludzi i widzimy zbiorowisko, no to nie ma na co czekać. No, znając życie, to weźmiemy udział w tym, co się dzieje, ale zobaczymy jeszcze jak.
Dandelion.
My informant.
Beautiful.
What's the plan?
Improvise.
But no killing.
Triss, we'll take care of this.
Tak, to jest Jaskier, zgadza się. I to faktycznie nie jest pierwszy raz, kiedy ratujemy mu tyłek. Przynajmniej spróbujemy. Nie wiem, czy się uda.
Geralt? Geralt! Over here! Help! Step back, White One.
What are they going to hang for? They don't look dangerous.
The executioner announced it. Espionage and collusion with the Scoia'tael. Why the interest? You're awful curious for strangers. You know them.
Really well. And I know Dandelion's no spy. This is a mistake.
That one's hanging for debauchery.
What?
The bard hangs for debauchery. So says the sentence.
I tu mamy wybór, tak naprawdę gracz tego jeszcze nie wie, ale możemy wybrać albo rozwiązanie siłowe i tu pomoże nam Vernon Roche, albo spróbować zbratać się z członkami tego zgromadzenia, z ludźmi z tego miasteczka.
Are you joking? This is the Free Kingdom of Temeria, not Nilfgaard.
Spróbujmy tego drugiego.
Piss off, freak, or you'll have me to deal with. Think of the common folk, you're spoiling their fun.
A freak he may be, but he speaks true. Debauchery's one of my favourite pastimes, and I'm proud of it.
The soldier boy has paid us a visit or two, though he didn't have much fun.
Away with you, Margot. Go back to your brothel.
I'm to go. Care to know why he had no fun, people?
Not for lack of trying.
Stop the execution.
Shut your trap! The singer's to hang and hang he will. This is a decent town, whores and witches notwithstanding.
Watch your words. I don't know witches, but Margot's a decent woman.
Listen up, people. Soldier boy here, his balls are rotting.
Shut it, Margot, or I'll shut it for you!
You wouldn't hit a lady.
You're no lady.
No faktycznie, Geralt kobietą nie jest, w związku z czym pewnie udział musi wziąć w małym siłowym rozwiązaniu tego problemu. Sprawdzimy, jakie umiejętności nokautowe ma Adam. Całkiem nieźle. No i najważniejsze jest to, że Jaskier byłby powieszony za rozwiązłość. Kat nie czekał, jak widać, egzekucja trwa. Powiesił jedną z elfek, w związku z czym zanim zdążę zrobić cokolwiek dalej, warto by było
Come up here. I'm a free noose.